Jeżeli macie problem z tym, że urządzenie nie wykrywa kapsułki, yy, tabletki czyszczącej, albo urządzenie sygnalizuje, że tabletka nie została rozpuszczona, to po pierwsze pamiętajcie o tym, że wkładamy tylko jedną tabletkę, a nie dwie tabletki. To pierwsza rzecz. A druga sprawa, to pod tą klapką, którą w sumie nie powinniście podnosić, ale z niewiadomych przyczyn wiele osób ją podnosi, jest taki element, który rozpoznaje, że jest tabletka i rozpoznaje, że tabletka się rozpuściła. Ten element musi być umiejscowiony właśnie o tak, jak widać. Tak, on sobie tak musi swobodnie, jak pchniecie go, e, pracować. I tak przygotowana pokrywa, nie ma opcji, żeby to nie działało i nie wykrywało e, tabletki. Później oczywiście tylko trzeba to dobrze, dobrze złożyć, żeby to mogło, mogło wszystko działać. Mam nadzieję, że pomogłem.